Film sponsorowany przez firmę Sony.
Witam Państwa i zapraszam na wieczorną. Lubię biel. Kłopot z tym, że kamery znajdą nawet najmniejszą plamkę na moich białych bluzkach. Dlatego piorę w proszku, któremu mogę zaufać.
Nowy Liposystem usuwa plamy z tłuszczu, trawy, herbaty, soku, kawy czy wina już za pierwszym razem.
Tak, jestem gotowa. Omo z nowym liposystemem. Raz, a dobrze.
Co pan ogląda, profesorze?
Bakterie.
Groźne?
Tak. Te, które często powodują ból gardła. Są okropne. Ale to je pokona.
Cukierek na kaszel nie pomoże.
Nie. To jest Strepsils.
Strepsils?
Właśnie. Dwa antyseptyczne bakteriobójcze składniki Strepsils skutecznie zwalczają infekcje.
Wszystkie zginęły.
O tak.
Każdy z czterech wariantów zabija bakterie powodujące ból gardła. Strepsils. Skuteczna pomoc w gardłowej sprawie.
Eleganckie kobiety mają wysokie wymagania. Gdzie on się podział? Nowy depilator Braun Silk Peel Select delikatnie usuwa normalne i bardzo cienkie włoski. Depiluje wolniej lub szybciej, jak wolisz. Twoje nogi pozostaną gładkie tak długo, że zdążysz zapomnieć, gdzie go zostawiłaś. Braun Silk Peel Select. Piękne, gładkie nogi przez długie tygodnie.
Ten papierek mierzy alkaliczność. Im ciemniejszy, tym więcej substancji szkodliwych dla skóry. Dove jest inne. Dove zawiera substancje myjące, neutralne dla skóry, a ponadto w jednej czwartej krem nawilżający.
Skarby Inków bez podatku.
Złap i wygraj.
Wino, śpiew i kawałek greckiej wyspy?
Złap i wygraj.
Nowa suszarka Brauna Super Volume. Ta suszarka nada twoim włosom niezwykłą puszystość i połysk, a twojej fryzurze kształt, jaki wybierzesz. Nowy Braun Super Volume. Ileż włosów więcej.
Bardzo ładnie się piorą właśnie rzeczy codziennego użytku.
Nowość. Proszek codzienne pranie do codziennego prania.
Do białego, do kolorowego, do prania ręcznego. W każdej pralce można go używać, więc na pewno jest przydatny, w każdym domu byłby przydatny, gdzie jest na, i polecałabym naprawdę. W każdym domu, gdzie jest dużo prania, prania codziennego. Także nie bez znaczenia ma również ta nazwa.
Codzienne pranie. Tanie pranie. Czysty zysk.
Jest bardzo dobry pod każdym względem.
Podczas długiego lotu suche powietrze może wysuszyć skórę, a nawet powodować zaczerwienienie. Przedtem robiłam sobie kompres z rumianku, ale teraz odkryłam nowy krem do twarzy Camille, który łączy substancje nawilżające z uzdrawiającą mocą rumianku. Działa kojąco na skórę i chroni ją przed wysuszeniem. Teraz moja skóra znowu wygląda świeżo. Nowy krem do twarzy Camille, również jako żel.
Kamil, kojąca moc rumianku.